No to robimy test. Zobaczymy, co to wyjdzie. No i...
Pewno jeszcze kawałek.
Pokaż. Jeszcze kawałek.
Jeszcze trochę dołożę.
Niedużo już, ale... Ale, ale... Wygląda. Ale widzisz, jak bardzo cicho teraz, nie? Bo tutaj nie ma...
No tak.
Chodzi o to, żeby równość uzyskać, nie? Zobaczymy. A wyciszenie też dało dużo. Bardzo dużo.
A to na tej też wy robiliście obydwie.
Obie, no widzisz w środku, że... Weź otwórz.
Hmm.
Ci pokażę. Widzisz, to jest wszystko wyklejone, nie?
Aha, no tak.
Kasia kleiła. I tam w tych osłonach wszędzie, nie?
No najważniejsze to tamto.
O.
Tutaj cały dźwięk to był.
Tak, tak.
Buben.
Teraz to jest e, super zrobione.
No.
No.
Przestawiamy na coś.
Ale wybija też ładnie.
Tak, no bo to zupełnie inne sprężyny są.
Super. Lepiej nie będę.
Jeszcze przestawiamy na dwójkę?
Ja bym już nie dokładał.